Cześć, z tej strony Roman, Browar Sobiesz. Dzisiaj tak króciutko, ale chciałem Wam to pokazać, bo jeszcze tego nie robiłem, więc sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Plan jest na dzisiaj taki, żeby z tego tanka, w którym jest APA, taka hazy APA, bo to było dochmielone konkretnie, zlać piwo, ale bezpośrednio do butelki. Bez żadnych kegów, bez żadnego kombinowania. To piwo już jest nagazowane. Ono jest schłodzone w tej chwili do 3 stopni. Wydaje mi się, że nadaje się już do zlania. I co? Podpiąłem tutaj CO2. W tym miejscu podpiąłem CO2. Tutaj stoi butla czeka w pełnej gotowości. CO2 jest podpięte do głowicy. No i do głowicy też będzie podpięte piwo. I się okazało, że przewody mam za krótkie, musiałem tutaj kombinować jakieś złączenie, ale to w sumie nie ma większego znaczenia. I planuję ściągnąć to piwo bezpośrednio z dolnego wylotu. Jak tutaj na chwilę odpiąłem, otworzyłem ten zawór, to się okazuje, że ciśnie stąd w tej chwili chmiel. I to ciśnie całkiem ostro, no bo tak jak mówię, tutaj tego chmielenia było, tego chmielu było dużo, ale jak się pojawi piwo i takie w miarę zdrowe, no to już będę podpinał, to będzie moment, kiedy zacznę podpinać już przewód i będę próbował to wpakować w butelkę. Oż ty w życiu. Może mogę założyć, że to piwo już jest w miarę czyste. Nie mam wizjera, nie widzę, ale tak podejrzewam, że jest całkiem czyste. Ok, ja sobie teraz oczyszczę ten port. Tą resztkę gęstwy z chmielinami wyrzucę. Za moment podpinam tutaj przewód z piwem. I co? I próbujemy. No i tutaj wyszła mała lipa z ściąganiem piwa z tego portu. Co się okazuje, że tutaj jest tyle syfu, jest tyle chmielu, że ten przewód 3/8 po prostu się zabijał i zabijał się najczęściej na etapie głowicy. Z czym to skutkowało? Parę razy to piwo mi wystrzeliło, później odpinałem te przewody, żeby to wyczyścić, więc tam było ciśnienie, więc mi to strzelało, więc strzelało chmielem, piwem.
Ogólnie dużo bajzlu jest. No i jak się wkurzyłem, to stwierdziłem, że pierdzielę ten port, przepinam do tego wyższego. W efekcie tracę tyle piwa, tak naprawdę dotąd, tyle ile jest w tym stożku. Ale chyba się nie będę bardzo przejmował, bo to piwo jest tak schmielone, jest tak mętne od chmielu, że no trudno. I teraz tak, piwo jest wpięte w ten port. Leci całkiem, całkiem, no nie jest klarowne, bo to jest mocno chmielona APA, taka wręcz hazy. Ale pokażę wam, jak się to nalewa i jak to wygląda po nalaniu. No właśnie, bezpośrednio z tanka. Ok, podaję ciśnienie. Spuszczę trochę. Jeszcze raz podam. Podam piwo. I napełniamy. No jak widać, całkiem ładnie to idzie. Dobrałem ciśnienie trochę wyższe na butli niż w tanku, więc no generalnie nie ma piany, nie ma jakichś dziwnych rzeczy tutaj. Wszystko idzie sprawnie. Na końcu zamykam zawór od piwa. Pozwalam się temu chwilę uleżeć. Jeżeli by było za dużo tego ciśnienia, to jeszcze bym spuścił, ale widzę, że jest ok. No i co? W zasadzie to piwo można już w tym momencie sobie wypiąć. Dobra, nalejemy, zobaczymy, co to powstało, co zrobiły drożdże. No i cóż, tak to wygląda.
Pianka jest, myślę, całkiem fajna. Nagazowanie jest słabe, ale nie zależało mi na tym, żeby to było jakoś bardzo mocno wygazowane. Barwa soczkowa, w smaku pyszne. Próbowałem przed chwilą, no już takie trzy w sumie wypiłem, więc mogę powiedzieć, że całkiem z każdym kolejnym coraz lepsze. <laughs> Także wasze zdrowie.